Witam, Paweł Gwardys. Dzisiaj powiem o groźnej chorobie alternaria, czyli opadzina liści Goldena i gradzie. Jesteśmy dzisiaj w sadzie u pana Mieczysława Lisa w miejscowości Lasopole, niedaleko Chynowa. Tak jak powiedziałem na wstępie, opowiem dzisiaj o dość groźnej chorobie, która właśnie pojawia się w sadach, a mianowicie opadzinie liści Goldena. Ta choroba dotyka nie tylko odmianę Golden, ale również inne odmiany, takie jak Gala, Red Delicious czy Ligol. Objawy tej choroby to są nekrotyczne plamy na liściach. Te liście po pewnym czasie zasychają i opadają, ale również może być to, mogą być to też uszkodzenia, infekcje owoców, które też mogą opadać. Natomiast zdecydowanie naj, najbardziej groźne przy infekcji owoców jest to, że w czasie przechowywania może dojść do tak zwanej czarnej zgnilizny. Grzyb Alternaria alternata jest jednym z częściej występujących grzybów na ziemi. Występuje w środowisku glebowym, rozwija się na resztkach roślin, może zasiedlać również korę, zranienia kory. Występuje również w powietrzu. Jak zabezpieczyć sad przed alternarią? Tutaj w sadzie u pana Lisa jest stosowana Agroeca Protect, czyli kwas podchlorawy. Jak widać, nie dochodzi tutaj, nie doszło tutaj do żadnych infekcji, nie, nie, nie możemy znaleźć żadnych objawów. Tą ochronę prowadzimy w taki sposób, że w momencie, kiedy mamy infekcję, a do tych infekcji w ostatnich dniach dochodziło dosyć często, to pokazujemy na naszych, na naszych wykresach szóstego Lipca, ósmego lipca i od dwunastego lipca mieliśmy cały czas infekcję alternarią. Po tych infekcjach powinniśmy dokonać zabiegu Agroecą Protect w stężeniu dwa i pół do trzy procent i wtedy po prostu zlikwidujemy te infekcje. W momencie, kiedy mamy już dosyć dużo objawów i dużo liści jest z nekrozami, wtedy no, powinniśmy zastosować wyniszczającą dawkę, czyli cztery procent agroecy. Jeśli chodzi o zagrożenie, wracając do, do zagrożenia, to, to pokazujemy również mapkę Polski, w które, na której widać, że to zagrożenie alternarią występowało praktycznie w całej Polsce. Teraz przejedziemy do sadu, który nie był chroniony agroecą i na pewno zobaczymy tam objawy dosyć silnego porażenia alternarią, czyli opadziną liści. Teraz jesteśmy w sadzie odmiana Golden, sad, który nie, nie był chroniony agroecą i mamy tutaj dosyć duży problem, jeśli chodzi o objawy alternarii. Mnóstwo liści z nekrotycznymi plamami. W zasadzie w, w, ta, w takim stadium no, trzeba by wykonać zabieg wyniszczający, żeby zlikwidować te objawy. No i oczywiście przy, zahamować w ten sposób dalsze rozprzestrzenianie się opadziny liści Goldena. Na koniec powiem jeszcze króciutko o sytuacji, jaka wczoraj miała miejsce na dużym obszarze w regionie od Ra- Białej Rawskiej do, do Warki. Pojawiły się opady gradów, w niektórych miejscach te opady były intensywne. Doszło do uszkodzeń liści, do uszkodzeń owoców, ale też mogło dojść do uszkodzeń pędów. Także jest duże zagrożenie ze strony po pierwsze szarej pleśni, która może rozwijać się na uszkodzonych owocach, do moniliozy, która też będzie powodowała gnicie owoców. Szczególnie w W gruszach może dojść do infekcji zarazą ogniową, która cały czas jest groźna. Warunki sprzyjają, jest ciepło, wilgotno, także tutaj też trzeba zwracać szczególną uwagę na zwalczanie tych chorób. Zapraszam do kontaktu na mój numer telefonu, który jak zwykle pojawia się na ekranie, i do zobaczenia w następnym filmie.